Doradca podatkowy i doradca finansowy to dwa różne, często mylone zawody. Doradca podatkowy to uregulowany ustawowo zawód zaufania publicznego. Żeby go wykonywać, trzeba posiadać wyższe wykształcenie oraz zdać trudne egzaminy państwowe. Doradca podatkowy specjalizuje się w prawie podatkowym. Pomaga w planowaniu podatkowym, dba o to, żeby działania podatników były zgodne z przepisami, czy występuje przed urzędami skarbowymi albo sądami. To wreszcie zawód, za którym idą duże pieniądze. To dlatego, że wykonuje go nadal stosunkowo niewielka ilość osób versus podatnicy, czy firmy, czy osoby fizyczne wymagające wsparcia. Zawód doradcy finansowego nie jest w Polsce uregulowany, co oznacza, że działalność tę może wykonywać osoba o odpowiedniej wiedzy, ale bez konieczności zdania stosownych egzaminów państwowych. Doradca finansowy koncentruje się na Twoich planach i celach życiowych. Pomaga w wyborze kredytu, ubezpieczenia czy funduszu inwestycyjnego. Może działać samodzielnie albo w ramach instytucji finansowej. Nie rozlicza podatków. Jego celem jest pomoc przy zarządzaniu finansami osobistymi i Twoim majątkiem. Podsumowując, doradca podatkowy zajmuje się podatkami, natomiast finansowy pomaga w budowaniu i ochronie Twojego majątku.